Witamy Państwa bardzo serdecznie na festynie rodzinnym pod hasłem Razem Bezpieczniej. I zapraszamy wszystkich do wspólnej zabawy. I w drugą stronę. I uwaga, lokomotywa naprzód, dopinają się wagony. Wszyscy górale już potańczyli sobie. A teraz pociąg wyrusza dalej w podróż. Maszynista dokłada do pieca i zapraszamy w rejs.
Jedzie pociąg z daleka,
Na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy, zawieź nas do Warszawy. Konduktorze łaskawy, zawieź nas do Warszawy.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, zawieź nas do Warszawy. Konduktorze łaskawy, zawieź nas do Warszawy.
Zapraszamy do zabawy jeszcze chętnych do nas. I w drugą stronę kółeczko.
Jeżeli Państwo niejednokrotnie w internecie oglądacie samochody po wypadku, to one nawet nieźle jeszcze wyglądają tuż po wypadku, ale po interwencji straży niestety samochody w katastrofycznym stanie. I tutaj już łatwiej zostanie przygotowany pojazd pod, aby go zapalić i skutecznością działania wykaże się jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Skrzyszowie. Ta pierwsza pomoc na miejscu wypadku. Oczywiście, jeżeli są to warunki w czasie działań, jest to w troszeczkę szybszym tempie. Tutaj chodzi o dokładność, chodzi o zademonstrowanie, pokazanie.
Nie tylko próbować udzielić tej pierwszej pomocy, która jednak może wielu ludziom uratować życie.
Rozpoczynamy, gdy pacjent jest nieprzytomny i nie oddycha prawidłowo. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, musimy ocenić stan przytomności, świadomości osoby poszkodowanej. Sprawdzamy, czy osoba poszkodowana reaguje na bodźce słowne, nie reaguje na bodźce słowne. Sprawdzamy, czy reaguje na bodźce bólowe. Możemy delikatnie poszczypać osobę poszkodowaną, potrząsnąć nią. Jeżeli osoba poszkodowana, nieprzytomna, nie reaguje na bodźce słowne, bodźce bólowe, sprawdzamy, czy osoba poszkodowana oddycha. W tym celu policzek swój zbliżamy do ust osoby poszkodowanej, nieprzytomnej. Wzrok kierujemy centralnie na środek klatki piersiowej, zaś przybycia specjalistycznych zespołów reanimacyjnych, to jeżeli poszkodowany dojdzie do siebie, dojdzie do powrotu krążenia, oddychania albo zabraknie nam sił. Czyli resuscytacja u osoby dorosłej wygląda następująco. 30 uciśnięć, 2 oddechy.
Brawami dziękujemy służbom radiomedycznym. A w tej chwili, jeżeli ktoś może, to proszę.